W tym tygodniu inwestycji na kanale NexoPlus, gdzie rozmawiamy o wszystkich brokerach, a może już mówimy o wszystkich brokerach, dzisiaj porozmawiamy o prawdopodobnie najlepszym brokerze do inwestowania lub jednym z najlepszych, ponieważ zawsze jest w dyskusji, czy to TD Ameritrade, czy Interactive Brokers, czy eToro, ale zawsze, zawsze Interactive Brokers jest w tej rozmowie. Dlatego dzisiaj pokażę Państwu, jak się zarejestrować, a w przyszłych filmach, w zależności od tego, o co Państwo poproszą, przyniosę filmy mówiące o prowizjach, o tym, jak można inwestować oraz o tutorialu już wewnątrz platformy krok po kroku, ale dzisiaj pokażę, jak się zarejestrować. Jak się zarejestrować, przepraszam, dokładnie. Przede wszystkim, aby się zarejestrować, zostawię Wam link w opisie filmu, który przekieruje Was do tej opcji i jeśli chcecie zarejestrować się z mojego linku i przez rok, jeśli się nie mylę, utrzymacie mniej lub więcej niż 10 tysięcy dolarów na tym koncie Interactive Brokers, możecie otrzymać do 1000 dolarów w akcjach tego samego brokera, który jest notowany na Nasdaq. Więc jeśli chcecie to zrobić, macie taką opcję, nic nie tracicie, po prostu otwieracie i jeśli kiedykolwiek w życiu uda Wam się to osiągnąć, to otrzymacie tę ilość akcji, oczywiście zgodnie z pewnymi warunkami i zasadami. Ale dobrze, po prostu gdy już tu jesteśmy, klikamy Open, Open Account i gdy tylko otworzymy tę opcję, przejdziemy do następnego kroku, czyli najpierw podajemy nasz adres e-mail, potem nazwę użytkownika. Będę to wypełniał razem z Wami, oczywiście używając całkowicie fałszywych danych, ponieważ mam już swoje osobiste konto, ale więc tutaj mam adres e-mail, którego nigdy nie używam, stworzyłem go dawno temu i po prostu go zostawiam. W username to nazwa użytkownika, więc tutaj wpiszemy na przykład Czeczo najlepszy, zobaczymy, czy jest dostępny, kto wie, może ktoś już mi go zabrał. Następnie w password musimy wybrać dowolne hasło, które chcemy, tylko że musi mieć te elementy tutaj, więc wpiszę tutaj hasło i mówi mi, że jest całkowicie w porządku, potem powtarzam je i gotowe. W kraju muszę wybrać kraj, z którego pochodzę, nie martwcie się, jeśli jesteście z Kolumbii, ten broker oczywiście jest z USA, ale pozwala Kolumbijczykom się rejestrować. Klikamy Create Account i po prostu czekamy, aż się załaduje. Gdy już się załaduje, klikamy zapisz i po prostu, cóż, ja zapisuję, ponieważ to dane konta, ale pojawi się nam następne, więc jeśli chcecie, możecie kliknąć prawym przyciskiem myszy, jeśli jesteście w Google Chrome i kliknąć przetłumacz na hiszpański. Gdy klikniecie tutaj, powie nam, aby sprawdzić nasz adres e-mail i potwierdzić adres, więc wejdę na e-mail i pokażę wam, o co chodzi. To jest dokładnie ten e-mail, który mówi, że musimy potwierdzić nasze konto. Po prostu klikamy potwierdź e-mail i gdy to zrobimy, zacznie się ładować i powie nam, że ok, nasz e-mail został potwierdzony. Jeśli wrócimy na tę stronę, automatycznie ładowała się i już zniknęło ogłoszenie. A teraz co powinniśmy zrobić dalej? Wybierz jeden z tych typów kont. W rzeczywistości na chwilę wyłączę tłumaczenie, abyście mogli zobaczyć, że w języku angielskim również można to doskonale zrozumieć, a jeśli nie, to możecie ponownie przetłumaczyć. No ale dobrze, konto indywidualne dosłownie jest dla jednej osoby. Jeśli jesteście sami i chcecie otworzyć swoje konto, inwestować sami dla siebie. Następnie jest konto wspólne, które nazywa się Joint. Jest to do dzielenia się między dwoma posiadaczami. Jeśli chcecie otworzyć konto z partnerem, przyjaciółmi lub rodziną, możecie to zrobić. Albo jeśli bezpośrednio chcecie otworzyć konto emerytalne, ale jak widać, jest to dla osób, które mają wystarczającą dokumentację, aby być rezydentami podatkowymi w Stanach Zjednoczonych, w naszym przypadku z Kolumbii lub z jakiegokolwiek kraju Ameryki Łacińskiej.
Wybierzmy opcję indywidualną, a zaraz po jej wybraniu przewijamy w dół i klikamy na rozpoczęcie aplikacji. Gdy to zrobimy, załaduje się kolejny etap. Jeśli chcecie, możecie ponownie ustawić język angielski, ponieważ również będzie zrozumiały. Jeśli użyliście mojego linku rejestracyjnego, pojawi się informacja, że wypełniacie tę aplikację jako polecony. Jeśli chcecie to zrobić, a następnie tutaj, no cóż, jesteśmy uważani za mister w tym przypadku, potem imię, więc wpiszmy cokolwiek, nie wiem, Pedro. Drugie imię to nasze drugie imię, to jest całkowicie opcjonalne. Jeśli je mamy, wpisujemy, jeśli nie, to nie. Powiedzmy, że mamy, więc nazywamy się Pedro Andres, a w nazwisku powiedzmy, że tutaj jest Rodriguez Pascal, nie wiem. Następnie linia adresowa 1 to w zasadzie nasz adres, więc jeśli klikniemy tutaj, musimy wpisać adres dokładnie tak, jak jest na jednym z naszych certyfikatów bankowych lub wyciągów bankowych. Polecam, jeśli macie Bancolombia, użyjcie Bancolombia, ponieważ aby wysłać tę dokumentację, będziemy musieli przesłać wyciąg z naszego banku, a w tym wyciągu musi być zawarty adres. Próbowałem to zrobić z Davivienda, ale Davivienda w wyciągu osobiście nie pokazuje mi żadnego adresu mojego domu, podczas gdy Bancolombia tak, więc co zrobiłem, to wysłałem dokumentację z Bancolombia, więc jeśli macie konto oszczędnościowe w Bancolombia, pobierzcie wyciąg i tam, gdzie jest napisany adres, skopiujcie ten adres dokładnie tak, jak tam jest i wpiszcie go tutaj. Dlaczego? Ponieważ potem przejdziemy do procesu weryfikacji, aby zweryfikować nasze konto i jeśli na przykład tutaj napiszemy Carrera 24, a w dokumencie jest napisane CR, czyli jakby skrót nazwy, to mimo że oznacza to samo, oni tego tak nie zrozumieją, ponieważ są w Stanach Zjednoczonych, a tam jest to zupełnie inna kwestia. Dlatego dosłownie, jeśli na tym rachunku, w tym wyciągu jest napisane Carrera 24, to wpiszcie Carrera 24, jeśli jest napisane Calles K, to wpiszcie Calles K, dokładnie tak, jak jest to napisane na wyciągu. Gotowe, jak już to wpiszecie tutaj w address line 2, to nie jest konieczne, aby to wpisywać później w miasto, to jest wymagane, bo zależy od tego, gdzie jesteście zlokalizowani, czy to w Bogocie, Medellin, czy gdziekolwiek indziej. Więc tutaj wpiszę, jak mówiłem, Calle 24, nie wiem, załóżmy, że jesteśmy z Bogoty, jaka aleja? Ulica 24, gotowe i że to było puste, tutaj wpisujemy Bogota, a więc skąd jesteśmy? W tym przypadku dystrykt stołeczny Bogota, a kod ZIP jest również ważny, ponieważ jest to kod pocztowy. Jeśli wyszukacie kod pocztowy w Kolumbii, to się pojawi, ale musimy zejść na tę stronę, która jest z 472 i tutaj dosłownie się pojawi, a jedyne co musimy zrobić, to na przykład dla mnie pojawia się punkt tutaj w Bogota, ponieważ jestem zlokalizowany w Bogota i muszę tutaj poszukać we wszystkich tych miejscach, które się tutaj pojawiają, w której części się znajduje. Na przykład jeśli jestem tutaj na górze, w tym sektorze, który nazywa się Las Ferias, to po prostu ten kod, który tam się pojawia, 11 10 61, to będzie mój kod pocztowy i to samo z innymi miejscami. Na przykład jeśli przyjdę tutaj i pojadę do Medellin, zauważę, że Medellin jest również podzielone na różne strefy, więc jeśli mieszkam po tej stronie, która jak sądzę nazywa się Buenos Aires, to tutaj to wpisujemy. Więc wpiszę tutaj jakąkolwiek liczbę, wpiszę 1000, gotowe i gotowe, tak proste jak to. Teraz pojawiają się tutaj trzy opcje, co one oznaczają. Chodzi o to, czy mamy inny adres korespondencyjny, w jakim sensie.
To głównie dla USA. W Kolumbii nic nie wysyłają, ale na wypadek gdyby jakiś dokument lub wyciąg musieli wysłać fizycznie, to określa, gdzie to ma trafić. Ta opcja jest przydatna, jeśli na przykład mieszkają Państwo w domu, ale pracują w jakimś biurze, więc okazuje się, że łatwiej jest Państwu otrzymywać dokumenty w biurze. Wtedy zaznaczają Państwo tę opcję i wpisują adres tego biura, do którego chcą, aby dokumenty były wysyłane, ale dosłownie dokumenty nigdy nie przychodzą. Teraz tutaj jest napisane, że wybieramy tę opcję, jeśli mamy inne obywatelstwo oprócz kolumbijskiego, to mi się wyświetla, ponieważ wybrałem kraj Kolumbia, ale jeśli wybraliście Chile, to pojawi się Chile, więc jeśli jesteście Kolumbijczykami, ale jednocześnie Urugwajczykami, to powinniście to zaznaczyć i wskazać, że macie inne obywatelstwo. A na koniec, jeśli urodziliśmy się poza Kolumbią, jeśli na przykład jesteśmy z Kolumbii, mieszkamy w Kolumbii, ale urodziliśmy się w Ekwadorze, to wpisujemy to tutaj. Teraz phone type to zasadniczo nasz numer telefonu komórkowego, więc tutaj wybierzemy, jaki rodzaj telefonu mamy. Jeśli na przykład chcemy podać numer do pracy, możemy podać numer faksu. W tym przypadku zostawcie na mobile i w location wybierzcie kraj. Ważne jest, aby wybrać kraj, do którego należy wasz numer, ponieważ może być tak, że jesteście w Kolumbii, ale macie numer zarejestrowany w Hiszpanii, który zaczyna się od +1. Myślę, że to +1, ten z USA to +1, no cóż, ten, który zaczyna się w Hiszpanii, rozumiecie mnie. W tej sytuacji po prostu wybieramy odpowiedni kraj, tutaj nie jest konieczne podawanie prefiksu. Jeśli wprowadzicie prefiks, później może pojawić się problem i możemy wprowadzić nasz numer oczywiście, ale bez prefiksu, to znaczy bez 50, 51 i tak dalej, tylko numer dokładnie taki, jaki jest po prefiksie każdego kraju. Jeśli nie jesteście pewni, jaki jest prefiks lub numer kierunkowy waszego kraju, po prostu go wyszukajcie i pamiętajcie, że po tym nie musicie go podawać, przed tym również nie musicie go podawać. Tutaj zazwyczaj numery są w takiej formie, ja podałem tutaj jakiś przykładowy numer, będziemy musieli podać nasz numer, ponieważ tam będą weryfikować nasze konto, więc proszę to mieć na uwadze. Teraz data urodzenia, tutaj to samo, wpiszemy powiedzmy później tutaj status cywilny. Zasadniczo chodzi o to, czy jesteśmy singlami, czy jesteśmy żonaci, rozwiedzeni itp. Co to oznacza? Że jesteśmy formalnie, czyli do czego zmierzam. Jeśli na przykład macie partnerkę, mieszkacie z nią, ale nie jesteście oficjalnie po ślubie zgodnie z prawem, to jesteście singlami, więc zaznaczacie singiel. Następnie liczba osób na utrzymaniu. Co to oznacza? Liczba osób, które są od państwa finansowo zależne, na przykład mogą państwo mieć dwoje niepełnoletnich dzieci, które nadal są na państwa utrzymaniu, wtedy wpisują państwo 2. Jeśli nie mają państwo dzieci ani żadnej osoby na swoim utrzymaniu, po prostu wpisują państwo 0. Następnie podatek rezydencji to w zasadzie kraj, do którego należą nasze podatki lub gdzie płacimy podatki. Nie ma znaczenia, że w tym momencie nie płacicie ich, nie składacie deklaracji podatkowej ani nic w Kolumbii, tylko gdzie w razie czego płacilibyście podatki i jest to Kolumbia. W numerze identyfikacyjnym podatkowym, tutaj jest nasz numer dowodu osobistego i wpiszemy go tak, jak pojawia się na naszym dowodzie, więc możecie go wpisać jako 10 24 85 bla bla bla. Gotowe, dokładnie tak. Wpisujemy dowód i gotowe. I zostawiamy to dokładnie tak. Teraz identyfikacja to jest ważne, aby podać identyfikację, którą macie dostępną. Zaraz wyjaśnię dlaczego.
Najpierw country, czyli kraj, do którego należy ta identyfikacja, w waszym przypadku to Kolumbia. Następnie typ dokumentu, tutaj mamy różne typy dokumentów, które możemy wysłać, więc jeśli macie tylko dowód osobisty, wybierzcie tę opcję tutaj, która mówi national, jeśli macie paszport, wybierzcie paszport, a jeśli macie prawo jazdy, wybierzcie driver's license. Po prostu w tym przypadku na przykład wybieramy tę tutaj opcję i co zrobimy, to skopiujemy ten sam numer, który jest tutaj, wklejamy go tutaj, a to w Kolumbii nie ma zastosowania, ponieważ w Kolumbii nasz numer dokumentu nie wygasa, przynajmniej stary, nie wiem, czy ten nowy cyfrowy ma datę wygaśnięcia, ale stary nie ma daty wygaśnięcia, którego osobiście używam i zaznaczam, że nie. Jeśli jesteście z innego kraju, myślę, że w Argentynie wygasa co kilka lat i trzeba go odnawiać, zaznaczamy, że tak i podajemy datę wygaśnięcia. Teraz employment, więc w tym przypadku musimy wybrać, kim jesteśmy, czy jesteśmy zatrudnieni, czy na emeryturze, czy jesteśmy niezależni, to jest opcja trzecia, self-employee i czy jesteśmy studentami, czy bezrobotni. Wybierzcie to dobrze, ponieważ jeśli podacie błędne informacje, mogą odrzucić wasze konto. Więc w tym przypadku załóżmy, że wybierzemy, że jesteśmy niezależni i podamy nazwę naszej firmy, więc załóżmy, że pracuję dla NexoPlus i tutaj adres w tym przypadku skopiuję ten sam, który podałem wcześniej. Myślę, że to była ulica 24, wpiszemy ulicę 24 i zostawimy tak, jak jest, chociaż to nie była ta, myślę, że to była Aleja 24, to nie było AC, teraz jest, myślę, że to ta sama, która jest wyżej, sprawdzimy. Pamiętajcie, nie jest ważne, żeby była ta sama, ponieważ jedno to miejsce pracy, a drugie to miejsce zamieszkania, ale chcę podać tę samą. I tutaj w mieście wpiszemy w tym przypadku Bogotę, w waszym przypadku w innym miejscu stan, prowincja to jakby departament, że tak powiem, a potem ponownie kod pocztowy, już wiecie, jak go znaleźć. Natura naszego biznesu, to znaczy naszego przedsiębiorstwa, nawet jeśli nie jest nasze i pracujemy dla kogoś innego, to natura tego biznesu, czyli czym się zajmuje, na przykład architektura, inżynieria, sztuka, projektowanie, biznes, komunikacja, społeczność, usługi społeczne. No powiedzmy, że chcę w Media Communication, ponieważ NexoPlus to kanał na YouTubie, którym się zajmuję. W sekcji dotyczącej zawodu jest pytanie o zakres obowiązków lub stanowisko w firmie. Wybiorę właściciel firmy, czyli właściciel biznesu. Jeśli jesteście pracownikami, wybierzcie na przykład księgowego, analityka, audytora itp. Następnie źródło naszego dochodu, czyli z czym będziemy inwestować. Tutaj mamy różne opcje, przetłumaczymy to tutaj, więc źródło bogactwa to jeśli mamy coś w rodzaju dotacji lub czegoś podobnego, na przykład z tytułu niepełnosprawności, nie wiem, zasiłek, bezrobocie. Jeśli jesteśmy pracownikami, po prostu wpisujemy dochody z pracy, nawet jeśli jesteśmy niezależni, możemy również wpisać dochody z pracy lub jeśli na przykład mamy dochody z nieruchomości, możemy to wpisać lub wybrać jedną z pozostałych opcji. Teraz przechodzimy do tej sekcji dotyczącej informacji o koncie. Wrócę do języka angielskiego, bo trochę się gubię.
W informacjach o koncie mamy to, pojawia się wiele różnych walut, ale zaleca się pozostawienie w dolarach amerykańskich. Oczywiście możemy inwestować w inne waluty w ramach tego konta, co jest niesamowicie fajne, ponieważ na tym koncie możemy nawet inwestować w walutę polską, co bardzo mi się podoba. Następnie pytania zabezpieczające. Tutaj po prostu wybieracie je według własnego uznania. Nie ma czegoś takiego jak coś z góry ustalonego, ale na przykład jaka była szkoła, do której chodziłeś. Więc wpiszę San Bartolomeo, cokolwiek, nie wiem, wymyślam to na bieżąco. Następnie kwestia bezpieczeństwa, drugie pytanie, więc jakie jest pierwsze imię twojej babci? Więc wpiszmy Rocio. A trzecie pytanie to, jaki jest twój? Nie wiem, dlaczego się nad tym tak zastanawiam, skoro i tak nie będę używać tego konta, ale powiedzmy, że jaki jest twój ulubiony słodycz. Wpiszę coś Rex, to będzie guma do żucia. Gotowe, klikamy kontynuuj i tutaj zacznie się ładować, więc mówi, że musimy potwierdzić nasz adres, ponieważ później będziemy musieli go potwierdzić. W tym przypadku po prostu klikacie aktualizuj, nie ma żadnego problemu i gotowe, jak tylko klikniemy tam kontynuuj, aktualizuj i ponownie klikniemy kontynuuj, pojawi się tutaj potwierdzenie numeru telefonu komórkowego. Więc co musimy tutaj zrobić? Po prostu otrzymamy kod na nasz telefon i wpiszemy go tutaj, jednak na razie nie jest to konieczne, jeśli chcecie, możecie to zrobić od razu, ale jeśli nie, to nie ma problemu, a następnie tutaj pojawi się coś bardzo ważnego. Proszę zwrócić na to uwagę, jaki typ konta chcemy. W tym przypadku chcemy konto typu cash, ponieważ cash oznacza, że sami wpłacamy nasze pieniądze i z nimi inwestujemy, podczas gdy konto z marginesem oznacza, że zadłużamy się u brokera, aby pożyczył nam pieniądze do inwestowania. Teraz przejdziemy do tłumaczenia i zasadniczo roczny dochód netto, to już zależy od każdego z Was, wpisujecie to według własnego uznania, więc 40 tysięcy wartość netto, tutaj od 5 tysięcy do 20 tysięcy wartość netto płynna, ponownie wpisuję to, bo tak, teraz musimy wybrać, jaka jest nasza tolerancja na ryzyko i jaki jest nasz cel na tej platformie, więc polecam, abyście po prostu wpisali wzrost lub zachowanie kapitału, aby nie mieć żadnych problemów, a nawet możecie wybrać oba. W moim przypadku wybiorę zachowanie kapitału. Następnie tutaj mamy opcję, która zależy od każdego z Was. Opcja, która mówi o doświadczeniu handlowym i uprawnieniach, jest do dodawania rzeczy, w które zamierzamy inwestować w przyszłości. Jeśli chcecie inwestować na przykład w obligacje, wybieracie obligacje i dodajecie je. Tłumaczenia Google są czasem dziwne, ale wybrałem obligacje i pojawiło się niewola, ale cóż, są obligacje, są futures, są fundusze inwestycyjne, to już zależy od każdego z Was, co chcecie. Osobiście zostawiam to tak, ponieważ jedyne, co mnie interesuje, to obligacje, ale w tym momencie, jeśli nie wybierzecie nic więcej z tego, możecie inwestować w akcje i takie rzeczy, co ma wiele wspólnego z tym, co robimy na tym kanale. Gotowe, gdy wrócimy tutaj, mówi nam o akcjach, to znaczy akcje, więc mówi nam, abyśmy wybrali doświadczenie. Tutaj możecie wybrać cokolwiek oprócz zera, ponieważ czasami mogą pojawić się problemy i powiedzieć, że skoro nie mamy doświadczenia, nie jesteśmy gotowi do otwarcia konta, więc możecie wpisać 1, 2, 3, w moim przypadku wpiszę 1 i ile transakcji zamierzamy przeprowadzić rocznie według tego, to znaczy ile zakupów zamierzamy przeprowadzić, ile sprzedaży zamierzamy przeprowadzić. Możemy wpisać to samo cokolwiek, ale ważne jest, aby nie wybierać 0, ponieważ potem pojawiają się problemy, więc powiedzmy, że wybierzemy od 11 do 25.
A następnie nasz poziom wiedzy, powiedzmy wiedza na temat inwestycji w tego brokera, a właściwie nie w tego brokera, ale na giełdzie ogólnie. Więc to samo, nie wpisujmy, że nie mamy, ani że mamy ograniczoną wiedzę, tylko że mamy dobrą wiedzę. W rzeczywistości czasami, gdy wpisujemy tutaj rzeczy, może się zdarzyć, że to się zacznie anulować i usuwać rzeczy i mówić, że nie możemy, ale cóż, po prostu wpisujemy 0 tutaj 11, 25. Jeśli chcemy inwestować w opcje, wypełniamy to, w tym przypadku nie chcemy inwestować w opcje, a jeśli chcemy inwestować w kryptowaluty, musimy wybrać to samo uprawnienia, które potrzebujemy, a jeśli chcemy robić forex, to też tutaj to samo, ale w tym przypadku zostawiamy to tak i tak później będziemy mogli to skonfigurować. Jeśli zechcemy i chcemy dodać obligacje, to będzie dodatkowa konfiguracja, ale w tym przypadku, ponieważ nas to nie interesuje, po prostu tego nie wpisujemy. Teraz przejdziemy do tłumaczenia ponownie, więc informacje regulacyjne, właściciele i inni niewłaściciele wymienieni na koncie są pracownikami firmy notowanej na giełdzie. W przypadku, gdy jesteście pracownikami jakiejś firmy, która dosłownie jest notowana na giełdzie, która jest wystawiona na giełdzie, po prostu zaznaczacie tak, w tym przypadku nie, a następnie właściciele i inni niewłaściciele bla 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 prowadzą lub kontrolują firmę notowaną na giełdzie, zaznaczamy nie i po prostu tutaj jest to opcja dodana, aby Interactive Brokers mogło zarządzać naszymi akcjami i robić z nimi pewne rzeczy, ale tego nie będziemy włączać, jak się o nas dowiedzieliście. W tym przypadku możecie wpisać rekomendacje i wybrać tutaj wpływ mężczyzny, to znaczy, że ja was przyprowadziłem, że tak powiem, i tutaj klikamy kontynuuj. W rzeczywistości zapomniałem zmienić tutaj na margines i jeśli widzicie, że wpisałem rzeczy, które nie mogą być używane do inwestowania na tego typu koncie, pamiętajcie, że tutaj trzeba wpisać cash. Nie wiem, dlaczego się to nie zaktualizowało, przejdziemy na dół. Cóż, to już jest dobrze, to już jest dobrze, nie, nie, gotowe, teraz kontynuuj, ale pamiętajcie, jeśli nie wypełnicie tego dobrze, pojawi się takie ogłoszenie i musi być cash. Przejdźmy dalej, teraz gotowe. Tutaj, jeśli chcemy potwierdzić nasz telefon, możemy to zrobić, ale tutaj mówi nam całą naszą informację. Sprawdźmy, czy wszystko jest dobrze. Tutaj, gdzie jest napisane kwalifikacje do korzyści z traktatu, zdarza się, że niektóre traktaty są zwolnione z podatków do zapłaty w Stanach Zjednoczonych, jeśli należą do niektórych z tych krajów, ale w naszym przypadku Kolumbia nie jest, więc ta opcja, przejdźmy do miejsca, gdzie jest napisane, że nie kwalifikuje się do korzyści z traktatu podatkowego Stanów Zjednoczonych, a wy może, myślę, że tutaj jest Hiszpania, jeśli się nie mylę. Cóż, nie było, ale jeśli byłby któryś z waszych krajów, powiedzmy Meksyk, to jest, więc tam możecie spróbować, ale przejdźmy dalej, bla bla bla. Tutaj jedyne, co musicie zrobić, to zaakceptować, zaakceptować, to zasadniczo informuje, że nie mieszkamy w Stanach Zjednoczonych i takie rzeczy, że potwierdzają, że mieszkacie w innym kraju, bla bla bla, więc zaznaczacie tak na obu, jednak jeśli chcecie to przeczytać, możecie to zrobić spokojnie i sprawdzić, czy zaznaczyć tak, czy nie. Następnie, gdy już tu jesteśmy, podpis zaakceptowany, dosłownie musimy wpisać to samo imię, które pojawia się tutaj, które wcześniej wpisaliśmy, Pedro A. Rodriguez Pascal, wpisujemy je ponownie dokładnie tak samo, Pascal, klikamy kontynuuj.
Następnie, gdy klikniemy kontynuuj, ponownie zostaniemy poproszeni o zweryfikowanie wszystkich informacji, które się tutaj pojawiają, wszystkich tych limitów, wszystkich tych tematów dotyczących miejsca pracy, bla bla bla, wszystko to zostawiamy zaznaczone. Jeśli chcecie, możecie przeczytać wszystkie programy, które się tutaj pojawiają, wszystkie dokumenty, ponieważ są to głównie dokumenty prawne i ponownie musimy podpisać się tym samym imieniem, więc wpisujemy to samo, co tutaj się pojawia, Pedro A. Rodriguez Pascal, klikamy kontynuuj, zaczyna się ładować, a następnie informuje nas, że ustawiają nasze konto, to znaczy, że je potwierdzają. Tutaj zostaniemy poinformowani, że potrzebują więcej informacji, aby je ukończyć. Nie martwcie się, to nie jest błąd, klikamy kontynuuj aplikację i zasadniczo tutaj ładuje się, że prawie jesteśmy gotowi, ale musimy wykonać te kroki, które się tutaj pojawiają. Tutaj już nadchodzi moment, aby teraz potwierdzić numer, więc klikamy potwierdź, czekamy, aż otrzymamy kod i wprowadzamy go tutaj, jeśli chcemy. Następnie tutaj weryfikujemy tożsamość i adres. Tutaj jest miejsce, gdzie klikamy weryfikuj tożsamość i są dwa sposoby, aby to zrobić. Zaraz to zobaczymy, więc klikamy tutaj kontynuuj i zostaniemy poproszeni o zweryfikowanie naszego dowodu osobistego i również dokumentu z miejsca, gdzie jesteśmy, gdzie pracujemy. Jeśli chcemy, możemy to zrobić online, jest to łatwiejsze, powiedzmy, że proces jest łatwiejszy. Po prostu mówi nam tutaj, żebyśmy zweryfikowali kod QR, weryfikujemy i gotowe, albo możemy to zrobić ręcznie. Ręcznie dosłownie musimy mieć już zrobione zdjęcia. Wolę, żebyście zrobili to ręcznie, aby nie było żadnego problemu, a czasami wymaga to dobrego telefonu, dobrej kamery do robienia zdjęć, więc lepiej zróbcie to tutaj, zróbcie zdjęcie dobrym telefonem, zapiszcie je, kliknijcie tutaj kontynuuj, a następnie tutaj zostaniecie poproszeni o przesłanie niektórych z tych dokumentów. W tym przypadku, jeśli przesyłacie swój dowód osobisty, to znaczy cedula, zostanie on natychmiast zatwierdzony. Możecie przesłać zdjęcia lub jeśli chcecie, możecie przesłać paszport lub prawo jazdy. Po przesłaniu zostaniecie poproszeni o dokument potwierdzający adres, a ten dokument to wyciąg bankowy, w tym przypadku z Bancolombia, jeśli macie, jeśli nie. Poszukajcie wyciągu z jakiegoś banku, który zawiera bezpośrednio adres w PDF i w dokumencie. Tutaj, jak widzicie, jest napisane przesłać dokument, tutaj pojawia się zweryfikuj swój adres zamieszkania, przesyłacie dokument, w tym przypadku jest to PDF, tutaj klikacie, gdzie jest napisane wyciąg bankowy, przesyłacie i gotowe. Gdy już wszystko to potwierdzicie, czekamy, aż się załaduje, ponieważ ładuje się i ładuje, już zaczynają się pojawiać wszystkie te punkty na zielono. Gdy już wszystko jest na zielono, po prostu musimy poczekać. Nie oznacza to, że ponieważ wszystko jest na zielono, musimy już dokonać wpłaty na nasze konto, nie? To, co musimy zrobić, to po prostu poczekać, aż otrzymamy taki e-mail jak ten, który mówi Interactive Brokers Account Approval, to znaczy, że mamy już aktywowane konto, możemy się zalogować i możemy zobaczyć cały temat wpłat. W przyszłości przygotuję dla Was filmik o tym, jak dokonać wpłaty, aby w pewnym sensie ominąć temat prowizji, jak to zrobić stąd, z Kolumbii i z innych krajów Ameryki Łacińskiej. A kiedy zalogujemy się na nasze konto, dosłownie nie pojawi się to tylko strona główna Interactive Brokers. I co, przyjaciele, proste, łatwe, prawda? To naprawdę proste, choć proces jest dość długi. Trzeba dostarczyć sporo dokumentów, ale gdy wykonają Państwo te kroki, wystarczy poczekać. Konto zostanie zatwierdzone i można dołączyć do jednego z najlepszych brokerów dostępnych obecnie. W przyszłym filmie przedstawimy TD Ameritrade, a tak przy okazji, jeśli jeszcze się nie zarejestrowaliście w momencie, gdy publikuję ten film, zróbcie to wcześniej, ponieważ zmieni się na Charles Schwab, który jest innym brokerem i to już inny temat.
Jeśli dotarliście do tego momentu wideo, wstawcie emoji dolara ze skrzydełkami, bo te pieniądze, które zainwestujemy w Interactive Brokers, wzrosną, moi drodzy. A więc na tym kończymy, do zobaczenia następnym razem. Cześć!